Tutaj, Marcin, tutaj ten kawałek. Także któryś też trzymał. Chodź tutaj, chodź tutaj też.
Uwaga, uwaga! Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie w Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu i w Muzeum Broni Pancernej. Proszę Państwa, jedenasta pięć zgodnie z programem. Mamy dla Państwa niesamowitą niespodziankę. Lekki czołg rozpoznawczy T K S. Panie majorze, proszę czynić honory.
Proszę Państwa, ta tankietka wróciła po ponad sześćdziesięciu latach do Polski. Jest to kolejny egzemplarz, czwarty albo piąty strzępów tego, co pozostało po polskiej armii, gdyż, yy, mówię, dopiero po ponad pięćdziesięciu latach wróciła pierwsza tankietka, którą sprowadził pan Jacek Kopczyński. To jest kolejna, ale jakże cenna. Cenna dlatego, że zobaczycie Państwo za moment z przodu, jest jedna z dwóch tylko oryginalnych tabliczek, jakie się zachowały na świecie. Ta nasza tą tabliczkę ma. Zobaczycie, jaki jest numer, jaka jest data. Natomiast druga, druga tankietka w pełni kompletna znajduje się w Kubince pod Moskwą, też z numerem rejestracyjnym. My mamy tą drugą, przekazana została przez Muzeum Wojskowe w, w Oslo, Muzeum Norweskie, dzięki panu ministrowi Winidowi, bo to on, można powiedzieć, dokonał tego cudu, aby ta tankietka znalazła się tutaj w Polsce nieodpłatnie. I teraz ludzie, którzy wspierają to muzeum w pełni, od początku do końca, są zawsze z nami, odsłonią, dokonają odsłonięcia tej naszej, tego naszego skarbu. Największego skarbu, jaki mamy w muzeum, bo to jest polski skarb. Bardzo proszę. Można powiedzieć, że niewiele z tego zostało. To broniło naszego kraju w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Potem przejmują to Niemcy. Służy im to jako ciągnik artyleryjski. Wywożą do Norwegii. Kiedy kończy się wojna, Norwedzy wykorzystują tą tankietkę do olania po, o, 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 orki w, w polu. Czyli norwescy rolnicy wykorzystują to w polu. Jak to wygląda, to Państwo w tej chwili widzicie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za jakiś czas. Wiem już, że koledzy z Muzeum Wojska Polskiego obiecali się też pomóc, dostarczając oryginalne blachy, które im pozostały z tej tankietki, którą robili, bo w Muzeum Wojska Polskiego jest, ta, jest tankietka jeżdżąca. W prywatnych zbiorach pana Jacka Kopczyńskiego z Łodzi jest prywatna, jest tankietka jeżdżąca. Zobaczymy, co będzie z tą naszą.
Może nie ma tego za wiele, ale pomalutku, pomalutku już nic gorszego się w tej tankietce stać nie, mo- nie może. Stała przez tyle lat na dworze. Będziemy ją pomału reanimować. Zapraszam do zwiedzania.